Ruch TV. Oficjalna telewizja Ruchu Chorzów.
Czas na derby. Czas na szpil.
Sponsorem odcinka jest firma Jadar Auto. Firma Jadar wspiera nasz ukochany ruch już od 3 lat. W ofercie ma wszelkie maści części i akcesoria do dosłownie każdego samochodu. Do wszystkich kibiców niebieskiej erki Jadar przygotował specjalną oferta. Kiedy podacie przy zakupie hasło INORUCH, dostŏwŏcie specjalny rabat. Pamiyntejcie, im wiyncyj bydziecie wydŏwać piniyndzy u Jadara, tym wiynksze bydzie wsparcie naszego sponsora względem Ruchu. Właźcie tyż na ich zajta www.jadar-auto.pl. A tera ôddajã głos do studia.
Blisko 4,5 roku minęło od ostatniej potyczki Ruchu z GKS-em Katowice. Sobotni mecz będzie już 55. ligową konfrontacją obu klubów. Do pierwszego spotkania doszło latem 1965 roku, 18 miesięcy od powstania GKS-u. Niebiescy zremisowali wówczas na Cichej 2-2, a obie premierowe bramki dla Ruchu w meczach z GKS-em zdobył Edward Herman. W rewanżu górą byli rywale, ale już w kolejnym sezonie chorzowianie odnieśli dwa zwycięstwa: 3-1 przy Cichej i 1-0 w Katowicach. Łącznie przez 26 sezonów oba kluby rywalizowały w najwyższej klasie rozgrywkowej i jedni, i drudzy rzadko wygrywali na terenie przeciwnika. GKS ostatni raz zwyciężył w Chorzowie 29 lat temu. Aż 44% spotkań kończyło się podziałem punktów, padało w nich także stosunkowo niewiele bramek. Ostatnie dwie potyczki odbyły się w sezonie 2017-2018 w rozgrywkach pierwszej ligi. Najpierw na Bukowej Ruch wygrał 2-1, a w rewanżu przy Cichej 1-0. To ostatnie spotkanie wspomina Patryk Sikora, jedyny uczestnik tamtych derbów, który do dziś reprezentuje niebieskie barwy.
No, mecz wspominam bardzo dobrze, bo i otoczka, kibice na pewno dali radę. Był bodajże komplet kibiców. My na boisku myślę, że też daliśmy radę, wygraliśmy 1-0. Atmosfera i przeżycie myślę, że jedne z lepszych póki co w mojej piłkarskiej przygodzie. No i chciałbym, żeby się to powtórzyło w sobotę. Meczu jest to kolejny mecz ligowy. Walczymy o 3 punkty, a co będzie, to zobaczymy.
Derby Ruchu z GKS-em Katowice budzą spore emocje nie tylko na Górnym Śląsku. Dla niebieskich to już kolejne w tym roku spotkanie o bardzo wysokim ciężarze gatunkowym. Czy są już do tego przyzwyczajeni? Posłuchajcie.
Nie no, skłamałbym, gdybym Gdybym powiedział, że po nas to spływa i że jest to normalny mecz. Myślę, że my tak chcemy do tego podejść i rzeczywiście tych spotkań było i myślę, że jeśli popatrzymy na rangę przeciwnika, to myślę, że nawet z lepszymi przeciwnikami graliśmy niż najbliższy nasz rywal GKS Katowice, ale niemniej ich postawa w tej rundzie i jeszcze do tego ta cała nasza otoczka kibicowska no, powoduje, że to spotkanie urasta do rangi tych jednych z najważniejszych, a już na pewno takim jest dla kibiców.
No na pewno nieco inne niż zawsze, bo na pewno ten mecz z GKS-em jest wyjątkowy i dla kibiców, i dla nas. Wiemy, jak duża stawka wiąże się z tym meczem. Też oczywiście, jak zawsze, nie można dać się zwariować, ale no nie będę tutaj ukrywał, że jest to mecz taki jak każdy inny. My oczywiście przygotowujemy się do tego meczu normalnie, ale jeśli chodzi o samych kibiców, o dziennikarzy, o tą całą otoczkę, to na pewno jest to zbliżony poziom gdzieś tam emocji i tego takiego nastawienia na ten mecz. Przede wszystkim cieszę się, że mamy takie czasy, jakie mamy teraz, że możemy grać takie mecze i jeszcze kilka miesięcy temu, czy kilkanaście miesięcy temu to było w jakiejś sferze naszych celów i marzeń, a teraz gramy praktycznie co kilka tygodni takie naprawdę fajne, ważne mecze i do tego dążyliśmy i cieszę się, że tak się właśnie dzieje.
Ruch nie wygrał od trzech spotkań. Podobna seria w tym sezonie już się przytrafiła. Trener Skrobacz apeluje o chłodne głowy, co nie zmienia faktu, że derbowy mecz jest idealną okazją powrotu do wygrywania, czego przy Cichej wszyscy sobie życzymy.
No zawsze chcemy grać o zwycięstwo, więc każdy inny wynik niż nasze zwycięstwo no powoduje to, że powinniśmy odczuwać jakiś rodzaj niezadowolenia, tak jak mówimy, troszeczkę jakiegoś dyskomfortu może nawet, bo tak jak mówię, no każdy wychodzi i chce wygrać, ale my też, ja cały czas to powtarzam i teraz też to po prostu powtórzę, no tonujmy troszeczkę te nastroje. Nie jesteśmy na razie zespołem, który będzie tą ligę rządził i dzielił w każdym spotkaniu. Oczywiście nas stać na dobrą grę, ale nikogo w tej lidze nie stać na serię nie wiadomo ilu spotkań bardzo, bardzo udanych i nie inaczej jest z nami. To jest, wydaje mi się, normalną rzeczą i jeśli ktoś myśli inaczej, no to jest po prostu w błędzie. Nie da się pewnych rzeczy utrzymać na takim samym bardzo wysokim poziomie i to jest zespół, gdzie na boisko wychodzi zawsze 11 organizmów, każdy ma swoje życie, każdy ma swoje problemy, każdy ma swoją dyspozycję dnia, dyspozycję fizyczną i po prostu nad pewnymi rzeczami nie da się do końca zapanować. My oczywiście obserwujemy, w tygodniu widzimy, staramy się, żeby ten skład był dobrany odpowiednio, ale też zawsze jeszcze jest przeciwnik, więc jeszcze trzeba robić kolejne ewentualne roszady pod kątem przeciwnika. Zawsze też tym numerem jesteśmy jeden my i to jest najważniejsze w tym wszystkim, ale też to są też te czynniki, o których trzeba wiedzieć, żeby w ogóle można się niekiedy wypowiadać Na temat składu, nastawienia i tak dalej. No, trudno oceniać kogoś, jeśli się nie zna, jaki ten zawodnik ma założenia w meczu, jakie ma zadania i tak dalej, więc te potem niekiedy opinie bywają, czy są bardzo często po prostu złe i krzywdzące.
GKS notuje obecnie serię 7 spotkań bez porażki i może się pochwalić najlepszą defensywą w lidze. Na co i na kogo trzeba będzie zwrócić uwagę, mówi nam trener Jan Woś.
Nie ulega kwestii, statystyki pokazują, że najlepszy zespół, jeśli chodzi o tą fazę bronienia i tych bramek tracą mało. Też są drużyną, która dobrze się czuje na wyjeździe, bo 4 zwycięstwa. Także na pewno mamy co robić. Mało, że są szybcy, to bardzo dobrze grają w piłkę. Adrian Błąd, Szwedzi, którzy bardzo dobrze idą do kontrataku, potrafią z tego strzelać bramki, ale też są groźni przy stałym fragmencie. Kapitan Jędrych, który potrafi wygrywać te pojedynki w powietrzu i tu musimy być czujni, bo wiadomo, kiedy spotykają się dwa wyrównane zespoły, a myślę, że tak w tej chwili to wygląda, bardzo często o wyniku decyduje stały fragment gry.
Jakiego meczu możemy się spodziewać w sobotnie popołudnie? Co przemawia za jednym, a co za drugim zespołem? Zapytaliśmy o to Macieja Grygierczyka, dziennikarza katowickiego Sportu.
No wydaje mi się, że to będzie mecz raczej z gatunku zamkniętych, a nie otwartych. Głównie poprzez styl, jaki preferuje Gieksa. Nie chcę tu mówić, że Gieksa nie chce grać w piłkę, nie chce grać do przodu, ale jednak to jest, no statystyki pokazują 12 straconych bramek, to jest najbardziej szczelna defensywa w całej pierwszej lidze i nawet po ostatnim meczu poniedziałkowym trener Myśliwiec ze Stali Rzeszów też powiedział, że dla niego to jest najlepiej zorganizowany zespół w obronie spośród całej pierwszej ligi. Tak na moje pytanie trener Myśliwiec to tak ładnie opisał, że no Gieksa do większości czy prawie każdego strzału rywala idzie wślizgiem, że mnóstwo tych dośrodkowań potrafią zablokować gdzieś środek, wypychają rywali, zakładają pressing i nawet w meczu z tak ofensywnie grającym zespołem, strzelającym tyle goli co Stal Rzeszów, no Gieksa mimo słabego występu była w stanie zachować zero z tyłu. No to rzeczywiście pokazuje, że no tu Ruch będzie musiał zapewne w sobotnie popołudnie się napocić, żeby coś strzelić. No a za Ruchem przemawia, wydaje mi się, może tak paradoksalnie nawet statystyka, bo Gieksa nie poniosła porażki od 7 ligowych kolejek, no to kiedyś ta porażka musi przyjść. Ruch nie wygrał od 3 spotkań. Wiemy, że taka seria się zbyt często w tym czasie odbudowy nie zdarzała. No Ruch u siebie gra dobrze, Ruch u siebie zdobywa bramki. Wydaje mi się, że drużyna jest mimo tej takiej miniserii 3 meczów bez zwycięstwa dobrze dysponowana, bo to pokazała w Opolu, bo ten mecz był wybiegany z walką do samego końca. No i też przede wszystkim trybuny będą za Ruchem w jeszcze większym stopniu niż jeszcze paręnaście dni temu mogliśmy się tego spodziewać.
Czy losy meczu rozstrzygną się już na jego początku, a może kluczowa będzie końcówka spotkania? Te kwestie analizujemy w naszym kolejnym materiale. GKS Katowice to drużyna, która bardzo dobrze radzi sobie w pierwszych połowach ligowych meczów, w których dużo bramek strzela i mało traci. Ponad połowa goli zdobytych przez katowiczan padło w pierwszych 30 minutach spotkań. Bramkowy bilans drugich połów jest natomiast ujemny. W Ruchu odwrotnie. Niebiescy dużo lepiej grają w drugich częściach, w których strzelili 14 bramek, tracąc tylko 6.
Wiemy na pewno, że Katowice rzeczywiście kilka spotkań w tej rundzie, gdzie rozpoczynali z takiego wysokiego C, prowadzili nawet z Termalicą u siebie bardzo szybko 2-0. Więc to fakt, no, tego nie da się nie zauważyć i doskonale o tym wiemy. No, dużo lepiej też wyglądają te ich pierwsze połowy. No, wynika to też ze sposobu gry. Idą bardzo wysoko, bardzo odważnie, doskakują, nawet jeśli te odległości są duże, 20-25 metrów, idą na dużej szybkości. Oczywiście, że to wymaga sporo sił i oczywiście z czasem biegu meczu, szczególnie jeśli zespół, który jest poddany tej agresywnej grze, jeśli potrafi się utrzymać przy piłce, jeśli potrafi wymieniać podania, no to ta gra, no, w pewnym momencie to tempo gry siada, więc stąd też te drugie połowy, ale mówię, to niekiedy jest bardzo złudne, trzeba być skoncentrowanym cały czas i tu na pewno znamy dobre strony, znamy to, co GKS próbuje grać i jeszcze raz to powtarzam, w tej rundzie naprawdę wychodzi im to bardzo dobrze, szczególnie te przejścia właśnie po przechwytach z szybkim atakiem, atakują pięcioma, sześcioma szybkimi zawodnikami, potrafią wyjść z tym kontratakiem, czy to po stałych fragmentach, czy po odbiorze piłki. Na pewno to dla nas jest duży taki materiał, który gdzieś przerobiliśmy, ale zawsze to sobie powtarzamy, wszystko weryfikuje te 90 minut i to boisko.
Derby Ruchu z GKS-em będą zdecydowanie meczem numer 1 w 16. kolejce Fortuna pierwszej ligi. Popatrzmy, co czeka nas w pozostałych spotkaniach. Bardzo ciekawie zapowiadają się mecze ŁKS-u z Arką, Zagłębia z Wisłą oraz Stali z GKS Tychy. Liderująca Puszcza podejmie przeżywającą poważny kryzys Skrę. W tabeli na prowadzeniu Puszcza przed ŁKS-em, Arką i Ruchem. Nasz sobotni rywal zajmuje piąte miejsce ze stratą 3 punktów do niebieskich. W czołowej szóstce plasuje się również Chrobry Głogów.
Czas na szpil, to i czas na konkurs. Więc piszcie w komentarzu, w kerej minucie padnie piyrszy tor we derbach z Gieksōm. Fto piyrszy trefi, dostŏwŏ tradycyjny, elegancki pakiet gryfnych gadżetōw. A teroz zobaczcie filmik, kery przygotowali chopcy z Niebieskich Katowic. Bo przipōminōm, że sponsorym derbōw z Gieksōm jest Stowarzyszenie Kibiców Ruchu Chorzów z Katowic.
Kibice Ruchu w Katowicach byli, są i będą zawsze. Już praktycznie od początku powstania klubu w połowie lat 20. w gazetach pojawiały się informacje o rzeszach mieszkańców udających się na mecze niebieskich pociągami czy specjalnymi autobusami. Fan klub Niebieskie Katowice, jak i zna kibicowskie środowisko, istnieje od lat. Ponadto od roku mamy zarejestrowane własne stowarzyszenie SK 1920, zrzeszające wszystkich sympatyków niebieskiej erki z tego miasta, z Katowic. Dzięki takiemu zaangażowaniu możemy jeszcze bardziej wspierać i promować nasz ukochany klub, a dzięki temu być oficjalnym sponsorem tego wydarzenia, tego meczu. A więc zapraszamy. Czas na szpil, czas na derby.